Cześć, w tym odcinku trochę o tym, jak mam zorganizowany backup u mnie w domu. Czyli mam serwer Proxmoxa, na którym są hostowane wirtualne maszyny, i mam serwer Proxmox Backup Server, który jest uruchamiany okresowo na czas wykonywania backupu i utrzymuje backupy stworzone przez Proxmoxa. I jak to działa w praktyce? Serwer Proxmox Backup Server jest wyłączony. Proxmox jest natomiast włączony cały czas, więc stworzyłem skrypty, które uruchamiają Proxmox Backup Server przez wywołanie Wake on LAN. Także tutaj ten serwer jest skonfigurowany, że może być uruchomiany magic pakietem tak zwanym i ten serwer wyłączony, uruchamiany za pomocą magicznego pakietu wysyłanego w sieci się włącza, czyli on się uruchamia. W momencie, kiedy te dwa serwery pracują, na tym serwerze jest działający także skrypt, który sprawdza, czy już tutaj zasób, do którego ma być robiony backup, jest dostępny. Jeżeli jest dostępny, podmontowuje ten zasób, czyli ta biała kreska to jest nawiązane połączenie do storage'a na Proxmox Backup Server, do którego będą tworzone kopie zapasowe. I jak to połączenie jest wykonane i zestawione, zasób jest podmontowany w Proxmoxie. W tym momencie wirtualne maszyny są kopiowane do Proxmox Backup Servera, w sensie są kopiowane. Jest tworzona kopia zapasowa tych danych, które się zmieniły, które zostały dodane, ponieważ kopia zapasowa do Proxmox Backup Servera jest kopią przyrostową. Po zakończonej operacji backupu Proxmox Backup Server zostaje wyłączony komendą wysłaną z Proxmoxa, z tego hosta całego, no i tym samym zasób zostaje z Proxmoxa odmontowany, czyli to połączenie zostaje zamknięte. I to w taki sposób u mnie działa. Dlaczego tak mam zrobione? Ponieważ Proxmox ma taką cechę, że jeżeli jest uruchomiony, a serwer ze storage'em, który tu jest zamontowany na Proxmoxie, jest wyłączony, to load serwera znacząco wzrasta. Powiedzmy, że na tym serwerze jest load 1 z podłączonym zasobem z Proxmox Backup Servera, który jest wyłączony, no to Proxmox cały czas będzie próbował zamontować ten zasób i load serwera wzrośnie do 2, a może nawet i 2,5, co nie jest pożądane, bo to też wzmaga tam powiedzmy operacje systemowe, które nie muszą się odbywać, bo my doskonale wiemy, że ten serwer Proxmox Backup jest wyłączony i jest uruchomiony tylko w wybranych momentach. Teraz przejdę i Wam pokażę, jak wyglądają te skrypty i jak się ich używa. Zacznę od pliku readme, który wyjaśnia w języku angielskim oraz w języku polskim działanie skryptów pbs_store.sh oraz wol_send.sh. pbs_store.sh jest to skrypt bashowy, tak samo ten wol_send.sh jest to skrypt bashowy. I pbs store ma za zadanie nam dodać do Proxmoxa zasób z Proxmox Backup Servera, a funkcja rm ma za zadanie usunąć dowolny storage dodany do Proxmoxa, nie tylko Proxmox Backup Servera. Jeżeli ten zasób istnieje i jest dodany w Proxmoxie, to on zostanie usunięty. Natomiast funkcja add dodaje nam zasób Proxmox Backup Servera pod warunkiem, że ten serwer odpowiada.
I jeżeli nie odpowiada, no to dodatkowo jeszcze usunie ten zasób z listy Proxmoxa. Zrobiłem tak, ponieważ ta funkcja jest wywoływana przez crontab i ona cały czas bada, czy serwer odpowiada. Jak już przestanie odpowiadać, to automatycznie też usunie storage, który jest nieosiągalny. Ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli Proxmox cały czas ma zamontowany zasób, który nie odpowiada sieci, no to rośnie load serwera. Funkcja wol jest jeszcze łatwiejsza, ponieważ ogranicza się do tego, że ma wysłać pakiet przy użyciu dwóch narzędzi. Możemy zdecydować, którym narzędziem ma operować. Parametr "-e używa komendy etherwake, natomiast parametr w używa komendy wake on LAN i w przypadku etherwake musimy podać MAC adres oraz nazwę interfejsu do wysłania pakietu. W przypadku wake on LAN podajemy tylko MAC adres. No i tu jest tak jak w przykładach, musimy podać opcję, MAC adres serwera docelowego i nazwę karty sieciowej w przypadku komendy wykorzystującej etherwake, a w przypadku opcji "-w, która wykorzystuje wake on LAN, podajemy tylko MAC adres. No i to wysyła nam ten magiczny pakiet. Jeżeli serwer jest odpowiednio skonfigurowany, żeby obsługiwał Wake on LAN, to ten serwer się wybudzi. Tak wygląda skrypt pbs_store.sh. Jest to, tak jak wspomniałem wcześniej, skrypt bashowy. Skrypt ma pomoc w języku angielskim, ale to nie jest nic skomplikowanego, także tutaj każdy chyba widzi, jak to funkcjonuje. Jeżeli ktoś tutaj pomyli się w parametrach bądź wywoła ten skrypt bez parametrów, no to ten tekst pomocy zostanie wyświetlony. Tutaj poniżej nie widzę jakiegoś większego sensu, żeby to wyjaśniać, ponieważ nie jest to kurs Basha. Ci, co nie znają Basha, mogą wspomagać się komentarzami, które dodałem tutaj w wielu miejscach, a ci, co znają Basha, no to doskonale widzą, co tutaj się dzieje, w jakich miejscach i tak dalej. Na podstawie skryptu pbs_store stworzyłem skrypt pbs_store_arg. Skrypt ten posiada zaimplementowany parser argumentów, dzięki czemu możemy argumenty podawać w dowolnej kolejności. Przykład użycia, jak dodać zasób Proxmox Backup Server do serwera Proxmox, jest tutaj, natomiast jak usunąć zasób Proxmox Backup Server z Proxmoxa, jest tutaj. Kod skryptu znajduje się na GitHubie, także każdy może wejść, przejrzeć kod, skopiować, ściągnąć, wykorzystywać ten skrypt lub nawet, jeżeli zajdzie taka potrzeba, zmodyfikować pod swoje własne potrzeby. W dalszej części mamy skrypt wol_send.sh. Jest to skrypt bashowy. Tak jak widzicie wcześniej, należy zainstalować te dwa narzędzia, żeby je wykorzystać, czyli apt install ethtool etherwake. No i w przypadku etherwake należy podać MAC adres oraz interfejs.
A w przypadku Wake on LAN należy podać tylko MAC adres, czyli tak jak jest tutaj w przykładzie użycia, podajemy -e, czyli etherwake, MAC adres i nazwa interfejsu, który ma zostać wykorzystany do wysłania tego magicznego pakietu, a w przypadku parametru Wake on LAN podajemy tylko MAC adres serwera, który ma zostać wybudzony. Kod źródłowy, jak widzicie, też nie jest skomplikowany, także myślę, że tutaj nie ma za bardzo co opowiadać. Każdy może sobie na spokojnie to przeanalizować, a ci, co znają Basha, to doskonale widzą, co tutaj się dzieje i nie ma tak naprawdę co tłumaczyć. Czyli mamy skrypt pbs store oraz skrypt wol_send. No i to są te dwa skrypty, które tak naprawdę wykorzystuję przy backupach. Teraz pokażę, jak to wygląda na serwerze i pokażę, jak wywołać tą komendę. Tutaj widzicie przykładowe wywołanie komendy wol_send, dzięki której wybudziłem serwer do backupów, czyli wywołałem to funkcję -w, czyli etherwake, podałem MAC adres. Jest potwierdzenie, że magiczny pakiet został wysłany na adresie rozgłoszeniowym i z tym MAC adresem, czyli ten MAC adres dostał informację, że ma się wybudzić. No i serwer zostanie włączony, o ile został dobrze skonfigurowany i nasłuchuje pakietów Wake on LAN. Jak widzicie, serwer został uruchomiony i jest to serwer Proxmoxa, na którym jest wirtualna maszyna, w której jest zainstalowany Proxmox Backup Server. Dla mnie to rozwiązanie jest dużo wygodniejsze, choć w dokumentacji jest niezalecane, ale jest to dużo wygodniejsze, ponieważ jeżeli fizycznie maszyna ulegnie uszkodzeniu, przepinam po prostu dysk do serwera, który ma Proxmoxa, uruchamiam wirtualną maszynę i wszystko, co jest skonfigurowane w tej wirtualnej maszynie, po prostu się uruchamia i nie muszę tego procesu przeprowadzać od nowa. Sam Proxmox Backup Server wygląda w ten sposób. Wcześniej tutaj już ustawiłem dostępy dla użytkownika, czyli jak widzicie, dodałem tutaj użytkownika ytback@pbs i ten użytkownik będzie miał dostęp do tego backstore'u, na którym są przechowywane wszystkie backupy i do których są tworzone te backupy. Na temat samego Proxmox Backup Servera powinienem nagrać osobny odcinek. Jak widzicie, jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, jest tu więcej funkcji, które należałoby omówić i o nich opowiedzieć oraz pokazać, jak skonfigurować Proxmox Backup Server do działania, do właściwie współpracy z Proxmoxem. To też nie jest jakoś super trudne, jest dobrze udokumentowane, także nie powinno stanowić większych problemów, jeżeli już ktoś miał styczność z rzeczami podobnymi, typu właśnie ze środowiskiem Proxmox, także powinien sobie spokojnie z tym dać radę. Teraz przejdę do pokazania Wam, jak działa sam skrypt pbs store. Wklejam taką komendę I proszę, po kolei. Wywołuję funkcję add do adresu IP Proxmox Backup Servera. Następnie podałem nazwę Storage ID, czyli pod taką nazwą to zostanie zamontowane w Proxmoxie. Backstore 01 jest to nazwa storage'a w Proxmox Backup Serverze, czyli tak jak możecie zobaczyć, tutaj jest Backstore 01 i to jest ta nazwa storage'a z Proxmox Backup Servera, czyli ja ją tutaj muszę podać. Następnie jest fingerprint, czyli ten odcisk palca, który należy tutaj podać i on jest dostępny także w Proxmox Backup Serverze. Tutaj widzicie, jest przycisk Show Fingerprint, który należy kliknąć i on tutaj pokaże, jaki jest odcisk palca z serwera Proxmox Backup Server. I jest to bardzo istotne, bo inaczej ten zasób nie zostanie zamontowany. Następnie podaję użytkownika, czyli ytback@pbs razem z hasłem użytkownika. Musimy pamiętać, że użytkownik ytback w tym przypadku musi mieć ustawione odpowiednie uprawnienia, żeby miał dostęp do tego zasobu Backstore 01 i żeby mogły się wykonać backupy. To jest mój serwer Proxmoxa. Jak widzicie, na dole są zamontowane różne zasoby. I w tym momencie ja będę chciał podmontować zasób, tak jak tutaj jest napisane, czyli backup-test. Czyli ja tą komendę wykonam. Jak widzicie, jest odpowiedź, że serwer odpowiada. Jest zmontowany zasób, czyli storage backup test. I tutaj jak przejdę do Proxmoxa, no i jak widzicie, jest tutaj backup test, on został zamontowany i jeżeli ten zasób jest tutaj zamontowany, to można wykonać kopię zapasową, czyli backup wirtualnych maszyn. Oczywiście już to, kiedy ma się backup wykonywać i na jaki zasób, konfigurujemy w samym Proxmoxie backup i konfigurujemy sobie backupy, kiedy mają się wykonywać i jakie wirtualne maszyny mają być backupowane. No i na przykładzie backup 01 to widzicie, że tutaj są zaznaczone wirtualne maszyny, które będą backupowane na ten zasób Proxmox Backup Servera. I w przypadku, kiedy teraz bym wyłączył ten Proxmox Backup Server, co za chwilę zrobię, zobaczycie, że automatycznie to zostanie usunięte. Ten zasób po prostu stąd zostanie usunięty. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda w crontabie, czyli co minutę wybrane dni, czyli poniedziałek, środa, piątek, zostaje wywołany ten skrypt i ten skrypt weryfikuje, czy ten host odpowiada. Jeżeli odpowiada, to zamontuje ten zasób. Natomiast jeżeli nie odpowiada, to ta funkcja, tak jak widzieliście w kodzie, automatycznie usunie zasób z Proxmoxa, żeby Proxmox nie próbował tam cały czas wykonywać operacji dostępu ustanowienia, właściwie połączenia i dostępu do tego zasobu. Jak widzicie, tą funkcję trochę zmodyfikowałem, żeby wykonywało się dzisiaj, ponieważ dzisiaj nie jest poniedziałek, tylko niedziela. I teraz zobaczycie, że jak wyłączę Proxmox Backup Server, to ten zasób stąd zostanie usunięty. On po prostu zniknie i go tutaj nie będzie. Omówię Wam jeszcze, jak mam zrobione to w crontabie, czyli tak jak widzicie, o 2:45 wybrane dni serwer zostaje uruchomiony, czyli zostanie wysłany o tej godzinie magiczny pakiet uruchamiający serwer. W Proxmoxie natomiast jest skonfigurowany już backup, o której godzinie ma się wykonywać i tak dalej. No i o 8:01 serwer zostaje wyłączony. No i jeszcze mam zabezpieczenie zrobione tutaj, że codziennie o godzinie 9 próbuj wyłączyć ten serwer z Proxmox Backup Serverem. Mam to zrobione, ponieważ jeżeli prądu by zabrakło, to po powrocie zasilania ten serwer automatycznie się uruchomi i włączy. Natomiast nie ma potrzeby, że on działał cały czas, także codziennie o 9 profilaktycznie jest podjęta próba wyłączenia tego serwera, żeby niepotrzebnie nie zużywał energii. I to raz na dzień w moim przypadku wystarczy. Jest to dużo mniej obciążające dla serwera, niżeli ta funkcja w Proxmoxie wbudowana, która jeżeli ma podmontowany zasób, który nie jest online, próbuje do niego uzyskać cały czas dostęp i cały czas jakieś tam operacje wykonuje i przez to rośnie load serwera. Teraz Wam zaprezentuję, jak właśnie to będzie działać, czyli co minutę wykonuje się tamta komenda, która próbuje dodać ten zasób. No i ten zasób backup-test jest tutaj dodany, tak jak widzicie, ponieważ Proxmox Backup Server jest uruchomiony. No ja teraz przejdę do Proxmox Backup Servera i po prostu go wyłączę. Wyłączę samą wirtualną maszynę. Nie będę wyłączać całej na razie fizycznej maszyny, tylko samą wirtualkę wyłączę. No i zobaczycie, co tutaj będzie się działo. No i jak widzicie, skrypt właśnie już zdecydował o tym, że Proxmox Backup Server nie odpowiada i automatycznie usunął to z zasobu, natomiast mój wskaźnik automatycznie przesunął się tutaj na samą górę. W tym odcinku to wszystko. Widzieliście, jak to mam zorganizowane. Nic jakiegoś przekombinowanego. Jest to zrobione dosyć prosto, mało skomplikowane, działa i to jest najważniejsze, działa to bezawaryjnie. Zawsze to mi funkcjonuje, nie mam z tym największych problemów. Także jeżeli ktoś chce to zaimplementować u siebie, to w opisie też dodam link do GitHuba. Na GitHubie znajdują się te skrypty wszystkie, które razem z opisem macie tutaj dostępne. Możecie to sobie pobrać, zmodyfikować do własnych potrzeb.
Jeżeli macie jakieś pytania co do tych skryptów, czy funkcjonowania backupu i tak dalej, to śmiało w komentarzach napiszcie. Mogę Wam opowiedzieć więcej. Gdyby ktoś był zainteresowany konfiguracją Proxmoxa z Proxmox Backup Serverem, jak to zrobić, jak to wykonać i z większym omówieniem jakichś tam szczegółów, to musiałbym nagrać osobny odcinek na ten temat, bo to jest troszeczkę zagadnienie bardziej rozbudowane. Tak jak sami widzieliście, tutaj troszeczkę więcej funkcji i też tutaj jak się konfiguruje ten backup, jest troszeczkę tam rzeczy do poklikania i tak dalej. Także w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!